Wow, widzisz, już na samą myśl o tym, że mam nagrać ten film, wyleciało mi z ręki. Słuchaj, telefon. Już ci opowiadam. To jest tak. Czasami niektórzy z was przez lata macie takie pomysły. Ja sobie znajdę dupę, przepraszam, ja sobie znajdę panią e, po dziewczynę do związku, po pedagogice, która pracuje z dziećmi, która jest terapeutką, która jest po psychologii, e, która rozwija się duchowo, która medytuje, która uprawia jogę, która jest weganką, która kurwa sypie mandale i ona mnie zrozumie. Chłopie, powiem ci tak. Jeżeli chcesz taką laskę, to ty, ja ci powiem, jak szybko wyleczyć się z takich kobiet. Po pierwsze, kobieta to jest zawsze kobietą. Nawet jeżeli będzie miała ma wszystkie księgi święte buddyzmu u siebie na półce, to dalej jest kobietą. Nie wierzysz? To weź jej powiedz, kochanie, słuchaj, ty będziesz pracować na nas dwa lata, ja będę medytował w tym czasie, jak już się wymedytuję, to wtedy zacznę zarabiać. Ona powie, tak, kurwa, tak. No, słuchaj, są sytuacje takie, że kobiety pomagają bardzo swoim mężczyznom. Oczywiście, że tak. Ale, ale widzisz, ale kiedy mężczyzna do czegoś dąży, kiedy tam się, wiesz, coś się dzieje, kiedy to coś zapowiada, a nie jakieś, wiesz, mambo jumbo srambo. Takie, wiesz, koraliki, rzemyki, gówno dupa, kastaniety, kurwa, karimatki, kurwa, i y, misy tybetańskie, mam. To wszystko jest, kurwa, dobre, wiesz? Jak ona jest wolna i swędzi ją psiocha. Ale kiedy już trzeba w końcu się ustabilizować, bo hipoteczny kredyt się, kurwa, nie spłaci sam z pensji nauczycielki, to no to nagle się zaczyna szukanie dojrzałej, poważnej, praktycznej miłości. Rozumiesz? Więc ty, ja ci, dlaczego o tym mówię? Ja nie mówię, że one są złe. To jest właśnie apel bardziej do was, do ciebie, mężczyzna. Ja mówię ci po prostu to po to, żebyś ty nie traktował tego, że ty znajdziesz sobie laskę, która cię zrozumie, która zaakceptuje twoją słabość i będzie tolerować to, że ty z własnego egoizmu nie będziesz chciał się stać tak naprawdę takim mężczyzną, który, na którego ona zasługuje, bo ty chcesz gadać. Tak robią dupy, rozumiesz? Dupy tak robią. W sensie, ja chcę, żebyś ty o mnie dbał, tylko ty kurwa mi będziesz dawał emocje, rozumiesz? Wiesz, o co chodzi. Więc nie możesz tak tutaj robić takiego myku pod tytułem, że ja sobie znajdę panią, kurwa, jak tę terapeutkę i ona będzie mnie rozumieć, że mnie stary nie przytula.
Ponieważ widzisz, relacja z kobietą to nie jest przedłużenie twojej relacji z matką, to nie jest przedłuż-, to nie jest atrapa twojej relacji z matką, to nie jest proteza i ty nie możesz oczekiwać od kobiety, która wchodząc z tobą w związek i poddaje się pod twoje przewodnictwo, że ty będziesz y, tym, y, jej kurwa, nie wiem, synkiem, to, to, to takie sytuacje się bardzo źle kończą. I nagle dowiadujesz, miłość tak znika. To jest właśnie, widzisz, to są te wszystkie sytuacje, gdzie nagle kasa się kończy, laska się zawija. No tak to po prostu działa. I tyle. Niektóre pomagają na przykład takim mężczyznom pozbyć się pieniędzy, ale to jest już temat na inną dyskusję. Ja mówię tylko o sytuacji takiej, w której ty sobie na przykład wymyśliłeś, że ty sobie znajdziesz panią, która cię będzie rozumieć, bo ona będzie po psychologii, po pedagogice, ona jest wykształcona, ona kurwa jest uduchowiona, ona czyta kurwa Biblię codziennie, ona cię będzie rozumieć. Stary, ty chcesz się kurwa terapeutę, to, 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 to ty idź zapisz się może na jakąś terapię, chcesz naprawdę z kimś pogadać, to umów się na konsultację. Ja mam taką zasadę, że ja nie rozmawiam o żadnych problemach emocjonalnych kurwa z kobietami. Nie mam żadnych przyjaciółek do pogadania. Rozumiesz? To jest jak wiesz, first rule of the fight club. If you are first time in a fight club, you have to suck. Czy jakoś tak to było. Ja się nie bawię w takie rzeczy. Ja oczywiście utrzymuję przyjazne, jestem dżentelmenem, może trochę lekkich obyczajów, jak, jak mój mentor z Tysiąc Kobiet System, wywiady z nim są też w opisie tego filmu, klikasz więcej pod tytułem, tam są linki do kursów, które z, z nim zrobiłem, ale są też tam wywiady, więc możesz sobie, możesz, bardzo długie i ciekawe, więc możesz sobie zaczerpnąć troszkę e, inspiracji i wiedzy. Ja nie mam potrzeby rozmawiania swoich... I wiesz co? I co jest najlepsze? Skończyły się jakiekolwiek kurwa dylematy, skończyły się jakieś życiowe bolączki, skończyły się jakieś problemy. I dziewięćdziesiąt... Ja już, ja już przestałem mieć problemy. Ja przestałem patrzeć na, na proste tematy do załatwienia w życiu i w kategorii jakichś tam problemów emocjonalnych, które wymagają kurwa wygadania. Już nie mam żadnych problemów. Ja mam tylko tematy do załatwienia. A jak są jakieś sprawy, które potrzebuję przegadać, to ja się umówię z jednym ekspertem, z drugim ekspertem, zapłacę za konsultację. Jeżeli mam tematy relacji damsko-męskich, masz jakieś wątpliwości albo chcę potwierdzić jakąś tam tezę, no to ja mam, mogę do mentora z Tysiąc Kobiet System zawsze gdzieś tam napisać. Bardzo sobie cenię tą znajomość i ją też chcę po prostu oddać coś dobrym chłopakom, żeby im pomóc, żeby im było, tak mówię dobrym chłopakom, tak, na dorosłym mężczyzn, bo my musimy, wiesz, się wspierać, tak? A nie, kurwa, y, dla, y, wrzucać siebie pod, pod tak zwany autobus, bo gdzieś tam jest jakaś kobieta i ja ją muszę ją mieć. Nie.
Relacje damsko-męskie swoją drogą, ale relacje między mężczyznami powinniśmy się tutaj wspierać ze sobą i o siebie nawzajem dbać. Dlatego ja, to jest też mój taki wkład w społeczeństwo, bo wierzę, że biorąc pod uwagę, że wiem, od dwa tysiące ósmego roku pracuję z wami, jacy fajni, inteligentni ludzie, robiący wspaniałe rzeczy, interesują się tym tematem, to wiem, że jeżeli ja pomogę tobie być szczęśliwszym, być bardziej zadowolonym z życia, bardziej się w tym życiu spełnić, bardziej w tym życiu realizować, to ty będziesz w stanie realizować swój potencjał, wnosić większą wartość do życia innych ludzi, bo nie będziesz myślał o tym, że musisz poruchać i masz ciśnienie na torbie, tylko w końcu sperma przestanie ci uciskać mózg, bo spuścisz z krzyża, będziesz zrelaksowany. Tylko wiesz, żebyś nie przegiął, bo ja uczę autentycznych metod, które naprawdę są w stanie sp- sprawić, że wiele kobiet sobie przypomni o twoim istnieniu i z tą mocą też wiąże się ogromna odpowiedzialność. I to jest taki mój wkład w społeczeństwo, dlatego ci mówię i apeluję do ciebie o to, że ty sobie nie szukaj jakiejś tam pani psycholożki, terapeutki, kurwa, wiesz, nie wiem, kurwa, joginki, żeby ona cię rozumiała. Związek z kobietą nie jest od tego, żeby ona cię rozumiała. Związek z kobietą jest od tego, żeby ona oddała się pod twoje przewodnictwo, a ty musisz zapewnić jej, kurwa, wiesz, wsparcie, musisz ją chronić, musisz być przewodnikiem tego, tej wycieczki, kapitanem tego statku, a nie gościem, który wziął sobie, kurwa, dupę, żeby się jej wypłakiwać. To nie działa. Naprawdę, to nie działa. Jak chcesz się wypłakać, masz jakieś problemy w związku, umów się ze mną na konsultację. Też jest taka opcja. Gwarantuję ci, że to będą bardzo dobrze wydane pieniądze, bo ja nie znoszę wyrabiania tak zwanych dupogodzin i mnie interesuje to, żebyś ty dostał od razu jak największą e, wartość, ponieważ jedną z moich intencji jest to, żeby po pierwsze szanować swój czas i być znanym z tego, jak ja szanuję swój czas i go, jak efektywnie go wykorzystuję i jednocześnie szanować tak samo czas innych. Więc gwarantuję ci, że kiedy zgłosisz się do mnie, czy na konsultację, czy na współpracę, prawdopodobnie tak będziesz, jak dziewięćdziesiąt dziewięć procent moich klientów chciał współpracę po konsultacji, bo to jest logiczne, ja, ja, mnie, to, ja, ja, mnie to całkowicie nie dziwi, bo zobaczysz w końcu, jaką wartość jestem w stanie ci zaoferować i mnie interesuje też, żeby dostał laserowe rozwiązania twoich problemów, rozumiesz? Wjeżdżam i jest kurwa, a nie jakieś słuchaj, musisz, kobiety są z Marsa, mężczyźni są z Wenus, musisz poprawić komunikację. Fuck it! Rozumiesz? Jebać to. U mnie dostajesz precyzję, konkrety, samo mięso. No. No, dosyć tego ziewania, dosyć tej ciepłej strefy. Pamiętaj, kobieta nie jest, to kobieta w związku to nie jest twój kurwa kumpel, to nie jest twoja mamusia. Ty jesteś przewodnikiem tej imprezy i nie ma co sensu walczyć z mężczyzną w sobie i szukać w kobiecie tego jakiegoś, że o, o, ciepełka. Stary, jak chcesz, żeby było ci ciepło, to kurwa kup farelkę.
No. A wsparcie emocjonalne to sobie zostaw, wiesz. Jak potrzebujesz pomocy z kimś pogadać, to swoje dylematy rozwiązuj w męskim gronie, bo dla kobiety masz być kurwa jebanym supermanem, masz być jak skała. I wtedy jakiekolwiek ma to szanse, jakiegokolwiek powodzenia, że twój związek będzie udany. Tak to po prostu działa. Nie ja wymyśliłem zasady tej gry. Możesz albo płakać, że jest inaczej, żeby było inaczej, płakać jak to powinno być, albo się dostosować i elegancko bzykać, bawić się świetnie. Tak jak ja. A tymczasem, słuchaj, no mówię uczciwie, no to przecież nie będę kłamał, tak? Nie będę kłamał. No wczoraj sobie tak, jak to nagrywam, stary, tak, Boże. Ruchanko, śniadanko i do pracy. I tak się żyje. I tak się kaszle. A nie jakieś tam, kurwa, e, nie wiem kim jestem, co ona pomyśli. I kurwa siedzenie na telefonie, co ona napisała? I analizujesz to, kurwa, jak papirusy, kurwa, z Egiptu. Z, czas, z czasów faraona, Cim, fa, faraona Hej Hopsa, no. Życie jest za krótkie. Doceń je, szanuj je. Wiesz? Nie szukaj w kobiecie mamusi, to cię nigdy strzyga nie zdusi. No, pozdrawiam, cześć.